Cześć kochani, witam się z Wami dzisiaj kartką będącą efektem moich zmagań <laughs> na wyzwaniu Lemoncraft. Powiem Wam, gdyby nie to, że sobie wymyśliłam, że będę co miesiąc z nimi no, bawić się w tych wyzwaniach, no to nie wiem, czy bym tą kartkę skończyła, bo tu już było blisko <laughs> do porzucenia jej. Jest bardzo nietypowa, zwłaszcza tak dla mnie. I no nie wiem, była zabawa bingo, ale no dobra, zrobiłam, nie? Zrobiłam, wrzuciłam na stronę, nie wiem jaki będzie tego efekt, ale no ale wiecie, wyzwanie podjęte, nie zawsze się udaje zrobić wszystko tak, jakbyśmy chcieli. Było bingo w lutym, bingo miłosne, więc motyw miał być miłosny, więc u mnie jest napis kocham cię. I ja sobie tak wymyśliłam, że wykorzystam wszystkie linie, <laughs> nie, bo ja to zawsze muszę coś dziwnego wymyślić. No więc tam 9 motywów było i wszystkie 9 są tutaj na tej kartce wykorzystane. Teraz oczywiście sobie nie napisałam, jakie to są motywy, ale tak widząc, co mam na kartce, no to tak, na pewno był tag, na pewno była wstążka, to jest drugi motyw, na pewno było serce, na pewno był kwadrat, czyli to ma motyw kwadratu, na pewno była ramka, czyli ja tutaj mam ramkę taką wyciętą z wykrojnika, to już jest 5, na pewno były kwiaty 6, 7 brokat, który tu jest na kwiatach i jeszcze dwa motywy, aha, koło, czyli 8 i dziewiąty motyw, a koronka. Tak, to była koronka, koronkowe mam tutaj listki i tam pod spodem jest ich więcej, ale później zakryłam listkami tą koronkę. No więc jest taka kartka. Myślałam o kartce w kształcie taga, ale wtedy straciłabym, wiecie, no tutaj mam więcej możliwości, jak to jest po prostu tag jest miejscem na życzenia. On jest wycięty z wykrojnika. No tutaj są takie fajne, ten Crealis bodajże wykrojnik, takie fajne przeszycia. No na dole tych przeszyć już nie ma, bo ja go skróciłam do wymiarów kartki. Przykleiłam tutaj, te kółeczka są, myślałam, żeby dać nita, ale nie mam takiego w takim kolorze pasującym i okazało się, że z wykrojnika mam po prostu takie kółeczka, więc sobie wycięłam. Tu jeszcze dodałam do wymaganej <laughs> wstążki, dodałam sznurek biały i sznurek kraftowy, a całość jest z kolekcji Tomorrow od Lemoncraft i ja tą kolekcję mam i ona już dosyć długo u mnie leży. Troszkę tam używałam, ale jakoś tak nie umiem za bardzo, nie wiem, bardzo mi się podoba, <laughs> ale każdą pracę, którą zrobię z niej, to tak no nie do końca. Więc to jest, z tyłu jest oklejone no, jakimiś dechami. Jest podbite białym papierem, bo chciałam też tak troszkę to rozjaśnić. Zwłaszcza, że tak, tutaj jest ten sam papier, który jest na tle, jest na tej ramce. Później no, trochę żałowałam, że tak zrobiłam. Taka się zrobiła strasznie monotonna, zwłaszcza, że kwiaty jeszcze, no, do kwiatów używam też tego papieru, więc tak trochę pojechałam po całości. Ale no już trudno, jak zrobiłam. Myślałam, że zrobię jeszcze jedną, ale machnęłam ręką, tam były jeszcze inne wyzwania, więc machnęłam ręką już na to. I teraz tak, no kwiaty są z papieru, właśnie też z tej kolekcji. O, trzy warstwy, pod spodem jest, na samym dole jest kraftowy, taki beżowy i właśnie ten zielony, a ten kwiatek ma jeszcze jedną warstwę, taką z jednej strony beżową, z drugiej brązowe deski, więc jest tak troszkę jest inny ten kwiatek. Do kompozycji, poza tym co było <laughs> wymagane, dodałam jeszcze takich korzonków sizalu, a to są listki wycięte z wykrojnika, takie, jak to się nazywa, eukaliptusy naturalne, u Agi Cebuli kiedyś kupiłam. Brokatu jest tyle o ile. Tyle, żeby się nazywało, że jest brokat. Tak, nie wiem, czy to będzie widać, ale no troszkę tam się delikatnie mieni, ale no bardzo delikatnie. No bo to nie jest ten styl, nie? Do którego by brokat pasuje. To jest taki eko, naturalny bardziej styl. Tutaj jest, to serce też jest takie jakby jutowe. No więc ten brokat tak mi tu nie do końca, ale no dobra, w takiej minimalnej <laughs> ilości jeszcze pasuje. Niektórzy mówią, że brokat pasuje do wszystkiego. No więc tak się prezentuje moja kartka. Jestem bardzo ciekawa, jaki będzie jej odbiór przez Was, bo ja mówię, no ja mam takie trochę mieszane uczucia. Cieszę się, że podjęłam wyzwanie, więc taka trochę inna forma jest. Może kiedyś wykorzystam tą formę już nie mając tylu wytycznych, no to sobie sama narzuciłam ten wytyczny. Ja miałam tylko jedną linię wykorzystać, a tu tych linii wykorzystałam no wszystkie, nie? <laughs> Więc no może już trochę mniej ambitnie podejdę do tematu, bardziej kreatywnie, nie jeśli chodzi o formę, tylko o no, takie ozdabianie i może będzie mi się bardziej podobać. No tutaj tak, brakuje mi tych właśnie jakichś dopełniaczy kompozycji. Przede wszystkim tak, teraz jakbym miała tą kartkę poprawić, to wymieniłabym kwiaty. Chciałam zrobić kwiaty w takim kolorze z materiału, ale nie mam takiego materiału, nie mam z czego zrobić takiego <laughs> koloru, takiego typowo, nie? Bo taki miałam trochę bardziej cieplejszy róż, bardziej beż, bardziej chłodniejszy, no i nie było tego. Ja kombinowałam tutaj, żeby nie było, że to jest takie, no. Więc chciałam takie kwiaty zrobić, no nie wyszło, więc zrobiłam te z papieru, też nie do końca wyszło, ale no powiedzmy, że jest <laughs> lepiej.
Właśnie bym te kwiaty, powiedzmy, że zrobiła w takim kolorze. Tu bym dała inną warstwę, nie dałabym takiej zielonej, tylko dałabym trochę inną warstwę. I do kompozycji, no właśnie to jest to, bo jakichś drewnianych elementów też mi brakowało, jakichś gałązek takich, no trochę tych korzonków użyłam. Ale to też nie jest to, bo ja jestem przyzwyczajona, że tak sobie tutaj nawciskam jakichś tych plastikowych gałązek, ale no do tego stylu nie pasowały mi plastikowe gałązki, no tak jak brokat mi nie pasował, no to tu plastik też, nie? Do takiej kartki eko też mi nie pasował, więc jest jak jest. Napis jest kocham Cię, on jest tutaj na kosteczce, albo raczej na taśmie dystansowej takiej. Niewykluczone, że go zmienię, chociaż nie wiem, no kartka nadaje się, no ona jest niby miłosna, ale ja ją bardziej robiłam pod kątem, nie wiem, Dnia Mamy na przykład, nie? Więc ten napis kocham Cię też pasuje, bo jak już kiedyś wspominam, ja takich walentynek nie tworzę, to wyzwanie było takie lutowe, walentynkowe, ale ja no troszkę inaczej podeszłam do tematu. No, więc dajcie znać, co o tym myślicie i jak tam w ogóle wasze zmagania, czy też bierzecie udział w tych lemoncraftowych, albo może jakichś innych. Ja teraz powiem Wam, że wymyśliłam sobie, że właśnie na Cudnej Paczce będę co najmniej jedno, najlepiej dwa wyzwania w miesiącu ogarniać. Z Lemoncrafta jedno i u Asi Szulik jedno, więc i jeszcze gdzieś może coś po drodze mi wpadnie, więc no tak troszkę w tym roku postanowiłam podziałać tak wyzwaniowo. No nie udaje mi się, jeszcze mi się nie udało nic <laughs> wygrać, ale no samo to, że mam mobilizację do tworzenia, chociażby jak chociażby ta kartka na pierwszą komunię świętą, te dwie kartki, które już Wam chyba pokazywałam, już nie wiem, w jakiej kolejności to będę wrzucać. Jeśli nie wrzucam, to macie tutaj <laughs> taką małą zapowiedź. No dobra, to już też nie będę dłużej Was tutaj trzymać. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!